Profesor Marek Belka, były premier, były szef N B P, obecnie eurodeputowany. Panie premierze, czy się słyszymy?
No, po jakichś problemach technicznych wreszcie się słyszymy.
To bardzo się cieszę, że się słyszymy, bo dużo spraw mamy, panie premierze, dzisiaj do omówienia. Zacznijmy od tego, co budzi bardzo duże emocje, czyli kwestia fuzji Lotosu i Orlenu, kwestia sprzedaży aktywów Lotosu węgierskiemu Molowi i zapytam, czy pan się zgadza z Donaldem Tuskiem, który wczoraj wprost powiedział, że sprzedając Lotos Orbanowi, Prawo i Sprawiedliwość de facto oddaje go pod kontrolę Putina. Czy rzeczywiście pana zdaniem tak wygląda w tej chwili sytuacja?
Nie wiem. Proszę mnie o to nie pytać. Ja wiem, że problemy, znaczy, że, że koncepcje połączenia Lotosu z Orlenem po, pojawiały się już dawno, no ale wtedy była inna Rosja, inne Węgry, inny MOL.
Mhm.
E, więc trudno porównywać sytuację sprzed kilkunastu lat z obecną sytuacją. Dzisiaj pewno e, jakiekolwiek kontakty z, ze spółkami węgierskimi, które są kontrolowane przez, no co tu, mówi, co tu dużo mówić, konia trojańskiego Putina w NATO i w Unii Europejskiej, czyli Orbana, są niebezpieczne.
No właśnie, to trochę uprzedził pan moje pytanie, bo chciałam zapytać, jak ta transakcja może wpłynąć na bezpieczeństwo energetyczne Polski w tej sytuacji?
Proszę nie zadawać mi pytań w sprawach, na których ja się nie znam.
Panie, pre...
Przepraszam.
Panie premierze, no oczywiście pan, pan się nie zna, ale był pan szefem rządu. Gdyby pan dzisiaj był na miejscu Mateusza Morawieckiego, który tak bardzo zachwala tę transakcję, to co by pan zrobił?
Właśnie, właśnie, pani redaktor, ja właśnie powiedziałem, ja właśnie powiedziałem, jak ja byłem szefem rządu, to były inna Rosja, inne Węgry i inny MOL.
No to jest pytanie dobrze zaadresowane.
I to, ta sytuacja jest nie do porównania z dzisiejszą.
Okej, ale rozumiem, że y, nie polecałby pan komukolwiek robić dziś interesów z Węgrami Viktora Orbana.
I ja przede wszystkim od razu powiedziałem, że to połączenie dzisiaj to jest po to, żeby ukarać Gdańsk wyprowadzeniem Lotosu z, że tak powiem, obszaru podatkowego tego miasta.
Za co karać Gdańsk?
Za to, że nie jest propisowski.
Panie premierze, jak wygląda z perspektywy Brukseli sytuacja z Krajowym Planem Odbudowy? Zapewne śledzi pan dość dokładnie te wszystkie przekazy polskiego rządu związane z negocjacjami z Komisją Europejską. Tydzień temu dokładnie Piotr Müller, czyli rzecznik rządu, poinformował, że jest porozumienie w sprawie tak zwanych kamieni, kamieni milowych. Po czym po kilku dniach Ursula von der Leyen, czyli szefowa Komisji Europejskiej, mówi: no zaraz, ale przypominam, że warunki są do spełnienia trzy. Na razie nie został spełniony żaden. Wczoraj premier mówi, sprawa K P O jest załatwiona, zamknięta, pieniądze popłyną. Gdzie jest prawda?
<laughs> No prawda jest tam, gdzie jest, gdzie leży, jak mówił Władysław Bartoszewski, a nie pośrodku. Sprawa jest dosyć oczywista. Komisja Europejska jest zainteresowana, żeby te pieniądze przekazać Polsce, natomiast postawiła trzy bardzo jasne warunki. Pierwszy to jest likwidacja Izby Dyscyplinarnej. To jest najprostsza rzecz i tak naprawdę według mnie najmniej istotna, dlatego że przecież te funkcje i, i złe dyscyplinowanie sędziów, zaraz o tym dwa słowa, może przejąć jakakolwiek inna instytucja, jakakolwiek inna izba, jakoś inaczej się nazywająca. No mówiąc krótko, jest to gra w kotka i myszkę przez rząd polski uprawiana. Natomiast jest drugi warunek. Chodzi o to, żeby do orzekania przywrócić sędziów niesłusznie od niego od, od, odstawionych, od, czyli sędzia Tuleja, sędzia Juszczyszyn, sędzia Żurek i inni. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, ale też, jakby to powiedzieć, prestiżowo dla ministra Ziobro trudna, bo bardzo łatwo weryfika- weryfikowalna i oznaczałaby jego porażkę. No i trzecia, trzeci ten kamień milowy to jest to, żeby sędziów dyscyplinować za przewinienia, a nie za to, czy się zwracają do T S U E, czyli Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z pytaniami prejudycjalnymi oraz za to, jakie wydają orzeczenia. A przecież to jest kluczowa sprawa, nie jak ktoś, prawda, buchnął wiertarkę przysłowiową.
Panie premierze, ale rozumiem, że atmosfera w Brukseli jest taka, że Komisja Europejska naprawdę chce te pieniądze wypłacić, tak? Tylko musi dostać jakikolwiek powód, żeby to zrobić od rządu Prawa i Sprawiedliwości. Czyli jakikolwiek pretekst właściwie, nie powód.
No nie, nie jakikolwiek, właśnie chciałbym powiedzieć, nie jakikolwiek, tylko spełnienie trzech warunków.
Bo wielu zastanawiało się...
A ze strony rządu polskiego nie ma, nie ma woli spełnienia tych warunków.
Tak. Czyli rząd polski, mówiąc o tym, że jest porozumienie w sprawie K P O, kłamie, panie premierze? Ucieczkę do przodu robi? Jak to interpretować pana zdaniem?
Znaczy, <laughs> źle zależy, jak interpretujemy porozumienie. Porozumienie jest proste. Wypłacimy pieniądze, kiedy będą spełnione trzy warunki. No i na to się zgadzają obie strony, formalnie.
Tylko wielu stawiało tezę, że Komisja Europejska, wychodząc naprzeciw temu konfliktowi i mając naprawdę dobrą wolę, jeżeli chodzi o wypłatę środków z Krajowego Planu Odbudowy, zadowoli się przynajmniej na razie spełnieniem jednego z warunków. Kolejne będą po prostu zapisane gdzieś tam w umowie, ale te pieniądze popłyną szybciej. Czy pana zdaniem wydarzyło się w ostatnim czasie coś, co spowodowało, że to stanowisko Komisji Europejskiej się utwardziło?
No, ostatnie pseudowybory do pseudo-krajowej Krajowej Rady Sądownictwa, do K R S-u. To przecież jest doskonale oglądane, obserwowane i rozumiane właściwie przez Komisję Europejską i przez Parlament Europejski. Znaczy, mówiąc krótko, polski rząd mówi: dawajcie pieniądze, bo przecież mamy sytuację nadzwyczajną, a nie zajmujcie się takimi głupstwami jak tak zwaną pra- praworządnością.
Mhm. No i pana zdaniem, jaka jest perspektywa teraz tego konfliktu? Rozumiem, że po prostu czekamy na spełnienie trzech warunków i tyle. Dopóki te warunki nie zostaną spełnione, pieniędzy nie będzie i tego jest pan pewny, że Komisja Europejska tutaj nie odpuści.
No ja myślę, że w Komisji Europejskiej istnieją tendencje, czy, czy, czy istnieje chęć, żeby te pieniądze uruchomić, bo istnieje takie mianowicie niebezpieczeństwo, że jak się uruchomi te pieniądze za późno, to Polska ich nie będzie zdoła, nie, nie, nie zdoła wykorzystać.
Mhm. Nie zdoła ich wydać. Mhm. No tym bardziej, że trzeba jeszcze e, szereg projektów zatwierdzić także w Komisji Europejskiej, na co te pieniądze miałyby być wydane. To też będzie kosztowało bardzo dużo czasu. Panie premierze, ja cały czas wracam do tego, czy Komisja Europejska nie odpuści w cudzysłowie, bo ja pamiętam, jak jeszcze wiele tygodni temu był u mnie Igor Tuleja i on e, mówił, że obawia się tego, że w obecnej trudnej sytuacji międzynarodowej Komisja Europejska po prostu będzie chciała się pozbyć tego problemu konfliktu z Polską i że się obawia tego, że nie będzie stać na straży polskiej praworządności.
Tak może być, tak może być.
I co by to oznaczało wtedy?
Zgadza się, takie jest niebezpieczeństwo.
I co by to wtedy oznaczało?
Oznaczałoby to sukces medialny, bo tak naprawdę nierealny, tylko medialny rządu i kompromitację Komisji Europejskiej.
Panie premierze, teraz kwestie związane z polską gospodarką. Doskonale wiemy, że sytuacja jest bardzo trudna, wbrew temu, o czym przekonują przedstawiciele rządu i nowy, stary szef Narodowego, Narodowego Banku Polskiego. To zacznijmy od cen paliw, które szaleją dosłownie. Nie do końca z, ze zrozumiałych chyba powodów, bo cena baryłki jest niższa niż jeszcze kilka tygodni temu. Oczywiście sytuacja wojenna ma na to wpływ, ale wielu twierdzi, że to jest kwestia bardzo wysokich marż, które nakłada Orlen i że, wracając do początku naszej rozmowy, że no, wyparcie Lotosu z polskiego rynku i taki monopol, który będzie miał Orlen, spowoduje, że my będziemy w fatalnej sytuacji, jeżeli chodzi o właśnie ceny paliw.
Orlen jest już w sytuacji dominującego dostawcy paliw na rynku i, i ostatnie, że tak powiem, wiadomości o tym, że ma rekordowe Rekordowe zyski, z których się zarówno prezes Obajtek chwali, jak i jego poplecznicy w rządzie. To jest w gruncie rzeczy sytuacja dosyć kompromitująca. Dlaczego? Dlatego oznacza to, że po prostu Orlen łupi nas po prostu jak tylko może i w ten sposób uzyska, uzyskuje zyski. Nawiasem mówiąc, nawiasem mówiąc, narzekają na to także przedstawiciele innych krajów. Czyli mówiąc krótko, ta sytuacja sprzyja koncernom paliwowym.
Mhm. Panie premierze,
Sprzyja. I po prostu oni wykorzystują i, i, i te ceny paliw na stacjach są y, zawyżone. Choć i tak byłyby wysokie.
no to bez wątpienia wszędzie są wysokie, natomiast u nas rzeczywiście to już są rekordy. Rząd w związku z tym myśli o zamrożeniu cen paliw. Jak się panu podoba ten pomysł?
Przepraszam, ale nie usłyszałem ostatniego zdania.
To raz jeszcze powtórzę. Rząd w związku z tą trudną sytuacją e, poinformował, że myśli o zamrożeniu cen paliw i pytam o pana e, ocenę takiej propozycji.
No więc jeżeli bym miał pewność, że powiedzmy sobie za trzy miesiące ceny paliw na rynkach światowych spadną, to, to by się nam upiekło, że tak powiem. Natomiast nie ma takiej pewności, nawet dużego prawdopodobieństwa. W związku z tym takie sterowanie cenami jest, no jakby to powiedzieć, no powrotem do tego, że będziemy mieli racjonowanie, że będziemy mieli niedobory. Czyli mówiąc krótko, zamiast wysokich cen będziemy mieli innego rodzaju paraliż gospodarczy.
Mhm.
To trochę mi przypomina tę sytuację, jak, z, jak ostatnio w związku z wypowiedzią pani minister Maląg, która, prawda, triumfalnie ogłosiła czternastka, czyli czternasta emerytura to jest nasza odpowiedź na inflację. No, to skóra cierpnie. Ja muszę powiedzieć, że to mi zaraz przypomniało pewien no, dosyć, jakby to powiedzieć, mało uprzejmy mem, na którym jest taki pijaczyna pokazany, mówi: moją odpowiedzią na alkoholizm jest pół litra.
Czyli to są, to znaczy to nie pana zdaniem, to są takie prawa gospodarki. Wszystko, co robi w tej chwili rząd, to są działania proinflacyjne w, nadal, w dalszym ciągu.
Tak. Tak, tak.
A podwyższenie płacy minimalnej, panie premierze, bo też jest informacja o to, że płaca minimalna ma zostać podwyższona o czterysta dziewięćdziesiąt złotych. To także będzie miało zły wpływ na inflację?
No oczywiście, że tak, z tym, że ja tutaj nie jestem przeciwny. Ja uważam po prostu, że Płaca minimalna, tak jak to zresztą proponuje Unia Europejska, proponuje Komisja i proponuje Parlament Europejski, powinna być zrelacjonowana do średniej, do przeciętnej płacy w kraju, do średniej krajowej. Czyli mówiąc krótko, to żadna łaska ze strony rządu, tylko na przykład powinno być tak, że płaca minimalna powinna być na poziomie powiedzmy sobie pięćdziesiąt procent, to jest bardzo już wysoki pułap, ale niech będzie, pięćdziesiąt procent płacy przeciętnej powinna rosnąć razem z płacą przeciętną i, i tyle. Tutaj żadna łaska i, i żadne, że tak powiem, to nawet nie powinno być specjalnie, że tak powiem, procedowane w trybie rządowym.
Mm.
Po prostu informacja powinna być.
Panie premierze, gdyby pan mógł wytłumaczyć nam ten mechanizm i sposób działania rządu Prawa i Sprawiedliwości. Mamy ponad dwunastoprocentową inflację. Są prognozy, które mówią, że ona może sięgnąć nawet piętnastu procent. I rząd zamiast podejmować działania hamujące inflację, podejmuje działania, które w dalszym ciągu ją pompują. Ja tego nie rozumiem. Czy może pan będzie umiał wytłumaczyć ten związek przyczynowo-skutkowy?
No więc tak, po pierwsze to jest głęboka niekompetencja. No to, co powiedziała pani, pani minister tutaj cytowana przeze mnie, to, co od czasu do czasu słyszę ze strony tych, tej młodzieży z Ministerstwa Finansów, są po prostu głupoty. Ale myślę, że jest w tym także e, racjonalność taka przedwyborcza. Mówiąc po prostu, pod, podsycajmy tę inflację za pomocą ładowania do gospodarki nowych pieniędzy, no, do następnych wyborów, byle do następnych wyborów, a, a potem po nas choćby potop. No.
No dobrze, tylko że do następnych, rozumiem, że te działania są podejmowane po to, żeby te wybory wygrać. Czyli będzie Prawo i Sprawiedliwość, zakładając, że te wybory wygra trzeci raz z rzędu, musiał sobie w końcu z tą inflacją poradzić.
No dobrze, ale przynajmniej będzie przy władzy. Taka jest przynajmniej według mnie yy, ich kalkulacja.
Mhm. Panie premierze, jakie działania anty...
A oczywiście najmniej istotny jest interes kraju.
Tak. Jakie działania antyinflacyjne powinien podjąć dzisiaj rząd w takim idealnym świecie?
No przede wszystkim to działania antyinflacyjne powinien podjąć Narodowy Bank Polski.
Mhm.
I mam tutaj nie tyle na myśli na przykład przyspieszenie wzrostu stóp procentowych, dlatego że tutaj akurat jestem zdania, że te stopy procentowe same nie załatwią sprawy, a wypadałoby nawet, czy dobrze byłoby nawet przyhamować ten, ten trend i zobaczyć, jak one oddziałują na aktywność kredytową, na to, czy Polacy przyhamowali branie kredytów, czy banki przyhamowały udzielanie kredytów, bo jeżeli tak, to w gruncie rzeczy mamy do czynienia z efektem właściwym podwyżek stóp procentowych. Natomiast co powinien Narodowy Bank Polski zrobić, to powiedział już parę tygodni temu doktor Grabowski? Powinien zacząć emitować wysoko procentowane, a tak zwane antyinflacyjne obligacje detaliczne, czyli dla odbiorców takich jak my. W ten sposób pieniądze nie traciłyby na wartości, ludzie by je oddawali na przechowanie, ale nie bankom czy rządowi, który by natychmiast te pieniądze chciał wydać, tylko Narodowemu Bankowi Polskiemu, który by te pieniądze trzymał. W ten sposób nadmiar gotówki by z, z gospodarki został usunięty. Nawiasem mówiąc, banki komercyjne natychmiast musiałyby zwiększyć oprocentowanie lokat i no, mielibyśmy przynajmniej początek działań antyinflacyjnych. Natomiast jeśli chodzi o rząd, no to cóż, powinien przestać dolewać oliwy do ognia, przestać gasić pożar benzyną, czyli mówiąc krótko, nowe, prawda, podarunki. No niestety inflacja jest wyrazem nierównowagi i ta nierów- tę nierównowagę trzeba przywrócić, ograniczając wypływ pieniądza na rynek. Czyli mniej pieniędzy w kieszeniach obywateli musi być, a nie więcej.
No tylko pytanie, czy obywatele to zrozumią?
Nie ma wtedy...
Wie pan, jak to bywa, niestety.
Zrozumią, właśnie, może, może zrozumią, a może zrozumieją. Więc właśnie chodzi o to, żebyśmy my im mówili o tym, że inflacja to jest nadmiar pieniądza na rynku i jeżeli my ją gasimy doda- dodawaniem pieniędzy, no to jeszcze ją wzmagamy.
Mhm.
Żeby, jeżeli nie chcemy inflacji, jeżeli nie chcemy, żeby ta inflacja z dwunastu procent wyskoczyła na piętnaście, siedemnaście, a może na dwadzieścia pięć, no to, no to trzeba po prostu niestety po karnawale ogłosić post.
Panie premierze, a jeżeli rząd i Narodowy Bank, Bank Polski tego postu nie ogłoszą, to jakie będą tego konsekwencje? Mówiąc krótko, pytam pana o prognozy dotyczące inflacji w tym roku.
No nie będę mówił, nie będę żadnej liczby podawał, ale chcę powiedzieć, że Polska steruje nie w kierunku Grecji, tylko w kierunku Turcji. W Grecji inflacja jest bardzo niska, no bo oni nie mogą drukować, że tak powiem, sami pieniędzy. Natomiast Turcja może, ma własną politykę pieniężną, no to, to ma siedemdziesiąt procent inflacji i gospodarka się rozpada.
Pan powiedział kilka minut temu, że rząd działa tak, a nie inaczej, ponieważ jest daleko niekompetentny. A N B P, panie premierze, uważa pan, że brak podejmowanych takich działań, o których chociażby pan wspominał, to jest kwestia niekompetencji prezesa Glapińskiego, czy tego, że on już nie jest prezesem N B P, a raczej politykiem?
Nie no, myślę, że prezes Glapiński zawsze był polityczny, ale w tej chwili, jeżeli już jest wybrany na drugą kadencję, ma niepowtarzalną szansę, no, niczym prezydent Duda, na emancypację, na prowadzenie polityki zgodnie z, z zaleceniami swoich ekspertów, bo takich ma. I myślę, że z, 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 zgodnie ze swoją wiedzą. Myślę, że po prostu powinien się już przej- nie przejmować tym, że zostanie wybrany na trzecią kadencję, bo nie zostanie wybrany.
No ale naprawdę ma pan e, takie pokłady nadziei związanych z Adamem Glapińskim i z tym, że e, będzie autonomiczny od swojego przyjaciela od zawsze Jarosława Kaczyńskiego? To dość optymistyczne podejście, muszę przyznać.
No jakbym nie był optymistą, to bym chyba musiał manatki pakować, gdzieś wyjeżdżać. No nie, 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 absolutnie.
Panie premierze, to na koniec jeszcze czysto polityczne pytanie dotyczące wyborów w Polsce. Nie będę pytać o to, czy one będą przedterminowo, czy nie, bo dziś naprawdę ciężko jest to przewidzieć, ale zapytam pana o te powtarzane apele Donalda Tuska dotyczące jednej listy wyborczej opozycji. Nie ma zgody wśród mniejszych partnerów Platformy Obywatelskiej na taką listę. Twierdzą, że to byłoby wystawianie się na strzał, że to byłoby nieskuteczne, że to byłby polityczny błąd. A jak pan uważa? Czy rozumie pan Donalda Tuska, który tak bardzo dąży do tego, żeby opozycja poszła na jednej liście?
Nie tylko rozumiem, ale głęboko popieram. Polska, polska ordynacja wyborcza właśnie sprzyja takim rozwiązaniom, sprzyja tym, którzy są silni i zjednoczeni. Wydaje mi się, że to, co dzisiaj słyszymy od innych liderów opozycji, to są takie przedwyborcze gierki. Troszeczkę chodzi o to, żeby, żeby na tej wspólnej liście jak najwięcej osób zna, u, umieścić. No chyba, że tam, że tak powiem, brak rozsądku, że tak powiem, albo ambicje indywidualne biorą górę, co też jest możliwe.
Panie premierze, a ten powtarzany...
Jedna lista oczywiście.
A ten powtarzany przez czy Kosiniaka-Kamysza, czy Hołownię argument o tym, że, że wyborcy mogą odpłynąć od takiej listy, ponieważ no, trudno zgodzić się z tym, żeby na oso- żeby osoba o bardzo konserwatywnych poglądach na przykład głosowała na listę, na której znajduje się no, przykładowo Adrian Zandberg i że po prostu ludzie nie pójdą do wyborów i tym samym opozycja i tak przegra.
Czyli i tak mamy przegrać, i tak mamy przegrać. Rozumiem, tylko że po prostu z podniesionym czołem, tak? Nie, no to są po prostu idiotyzmy. No. Jedna lista jest absolutnie gwarancją sukcesu.
Bardzo konkretna odpowiedź.
Jeżeli będziemy... No, powiedziałem.
Bardzo konkretna odpowiedź, powiedział pan premier. Bardzo dziękuję za y, to spotkanie. Marek Belka, były premier, były prezes Narodowego Banku Polskiego, obecnie eurodeputowany. Pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.